Ej, weź na ogień mniejszy, ej, bo ci się spali zaraz, ziomek, ej!
Ja nie widzę teraz.
Spokojnie, spokojnie, to tak ma być, wariaci. No i to masełko, zobaczcie, jest jakieś takie troszeczkę się robi skarmelizowane.
O, teraz.
Nie no, karmelizuje to się cebulka, jakieś dłużej trzyma, ale masełko się zrobiło leciutko takie zarumienione po prostu, rozumiecie? Tutaj niech to tam się kondensuje. Tutaj tą naszą masę jajeczną bardzo głupio nazwałem ogólnie prefabrykant jajecznicy. Troszeczkę dla beki dosłownie to dodajemy. No ja to lubię zawsze tą cebulę popeperować. No i fajnie tu się nam zaczyna mieć jakiś w ogóle ciekawy zapach w ogóle. Ale jeszcze trochę właśnie, jeszcze troszeczkę niech to pobędzie. To szybko sobie tak robimy. Dobra, teraz można wrzucać. No i teraz dosyć ważną rzeczą jest, żeby zmniejszyć troszeczkę ogień i cały czas mieszać. Inaczej by nam się zamieniło w omlet.
Ja pierdolę.
Jeszcze zmniejszamy, żeby nam się wolniej to wszystko robiło.
Omlet.
No istotne jest, żeby właśnie cały czas mieszać, bo wtedy się robi to fajne. Coś za coś. Mamy bardzo mały ogień, ale wiemy, że jajecznica nam się nie zetnie.
O kurwa.
A to jest chyba najbardziej wkurzające, co można zrobić, czyli jeść jajecznicę ściętą. To znaczy, że ktoś nie miał czasu jej robić, ale zrobił, jeżeli jest ścięta. Dobra, troszeczkę podkręcimy.
Ja pierdolę.
Czasami lubię pić herbatę na łyka, że... Wow, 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 wow. Ale cebulkowo, ale fajnie to. Taka cebulka już dojrzała na tej patelni, a nie za wcześnie zdjęta. Wiemy o czym mówimy, wiadomo.
Pracowałeś wcześniej w jakichś knajpkach?
Miałem jakieś epizodziki, ale pojawił się Belmondziak i nie było kiedy potem już. Zdarzały się jakieś moje powroty na kuchnię i fajne to jest zajęcie, no tylko trzeba na dobrą ekipkę trafić w ogóle. Tam jest dużo też wieśniaków, takich nie wiadomo już totalnie, to będą te pracownicze jakieś wojenki uskuteczniać i w ogóle tam nie ma znaczenia, co wy tam gotujecie. A szef kuchni nie jest właścicielem, tylko właściciel czegoś chce od szefa kuchni i się zaczyna robić taki młyn po prostu. Chociaż różnie to bywa, no bo czasami potrafią dogadać ludzie. Dobra. No zobaczcie, nie ma ni krzty ścięcia tej jajówy, nic. Ona jest w ogóle nie ścięta.
Ja pierdolę, to będzie hit, bo to tego nie ma w internecie.
Ona jest po prostu właściwa, rozumiecie? Zobaczcie, to nie jest jakaś... Ona jest puszysta przede wszystkim, nie? To nie jest jakaś taka lejąca się maź, ani to nie jest też makaron za bardzo ścięty, tylko jest idealnie tutaj. Ale jeszcze poczekamy, aż te wszystkie białka się zetną, żeby nie wpierdalać białka surowego. O, ziomek idzie, akurat, słuchajcie, idealny timing, tu jest jajówa. Ja dziękuję. Okej.
Idealny timing. <laughs> Chłopie.
To na jajówę w ogóle położymy. O tak. I kładziemy ten boczek, co robiliśmy, w ogóle na. O. Bierzemy się za jedzenie, słuchajcie.